Tu Pobiedziska T V. Mam na imię Pola i dziś jesteśmy w sali ślubów w Urzędzie Miasta i Gminy. Odbywa się tu akcja Serca dla Serca, którego organizatorami jest Stowarzyszenie ISKA Pobiedziska. Obok mnie są przedstawicielki tej inicjatywy, pani Ania Górniak-Kurzawa i pani Basia Ożarek-Łaganowska.
Bardzo mi miło.
Dlaczego jest tutaj tak wiele osób?
Na apel, który zamieściłyśmy w sieci, apel, aby pojawiły się osoby, które miałyby ochotę razem z nami szyć serca dla Amazonek, po prostu te wszystkie wspaniałe kobiety odpowiedziały od razu. Dlatego są tutaj, dlatego z nami szyją, dlatego z nami wypychają te piękne serca, podpisują kartki i dają kawałek sobie swojego serca dla innych kobiet.
Dlaczego stowarzyszenie zdecydowało się na tego typu akcję?
Akcja Serce od Serca jest projektem ogólnopolskim, tak? I pierwsze, gdy my do, ta, ta informacja do nas dotarła, stwierdziliśmy, że to jest super akcja, która wpisuje się w to, co realizuje stowarzyszenie, czyli takie tematy związane z kobietami, więc tym bardziej stwierdziliśmy, że to jest słuszny cel i chcemy wspierać tego typu akcje. Projekt Serce od Serca jest trzeci raz realizowany w Pobiedziskach i myślę, że na tym nie kończymy, że będą kolejne akcje w przyszłym roku.
Ze mną jest pani Maria Witkowska, jedna z uczestniczek. Czy brała pani udział wcześniej w takich akcjach?
Nie, nie, nie brałam. Po raz pierwszy biorę, ponieważ w gronie moich znajomych znalazła się osoba, która jest również chora na raka i chciałabym pomóc, może niekoniecznie jej w tej chwili, bo jest to może, może niemożliwe, ale komukolwiek, żeby serce swoje dać i wspomagać inne te działania, które są pozytywne dla każdego, który jest chory. Oczekuję tego, żeby każdy się podzielił tym, co ma właściwie podarowane, bo to nie jest nasza własność, tylko my mamy podarowane dobre serce czy chęci, żebyśmy zrobili coś dla drugiego człowieka. Myślę, że tak należy postępować.
Czyli myśli pani, że takie akcje są potrzebne?
Bardzo, bardzo i powinno być ich dużo. Dużo ludzi ma takie, jest pełne od, odwagi i ma ochotę pomagać innym ludziom, tylko nie zawsze trafiają na właściwe miejsca. Ale trzeba to mocniej propagować, żeby znalazło nas się więcej, bo chętnych jest na pewno dużo, dużo, dużo więcej, jak nawet dzisiaj tutaj, mimo że jest sporo również nas. Cieszę się, że są wśród nas młode osoby, dzieci, młodzież i osoby starsze, Niezależnie od wieku, wszyscy otworzyli się dla drugiego człowieka, a to jest istotne i ważne. Nie jesteśmy sami, my jesteśmy w grupie, żyjemy wśród ludzi. Nie jesteśmy samotną wyspą. Pomagajmy wszystkim.
Jest ze mną pani Maria Leśniewska, uczestniczka klubu rękodzieła przy bibliotece w Pobiedziskach. Czy uważa pani, że powinno być więcej takich akcji?
Uważam, że tych akcji jest bardzo dużo, ale powinno być ich więcej i powinni brać udział wszyscy ludzie, którzy mają na to ochotę. Od ośmiu lat prowadzę klub rękodzieła przy bibliotece w Pobiedziskach, który skupia pasjonatki rękodzieła. Uczymy się nie tylko różnych technik rękodzielniczych, ale również chętnie odpowiadamy na wszystkie akcje charytatywne. Braliśmy już udział w malowaniu motyli dla Hospicjum Palium. Ostatnio dla pogorzelców w Jankowie żeśmy malowały dekupażem pojemniki na przyprawy do kuchni. W ubiegłym roku też brałyśmy udział w tej akcji. No i dzisiaj oczywiście, jeżeli, kiedy panie tylko wrzuciły hasło, że taka akcja się odbywa, bardzo chętnie żeśmy odpowiedziały. Pięć pań dzisiaj z klubu rękodzieła jest ze mną i szyją serduszko.
Są również z nami najmłodsze uczestniczki akcji Serca dla Serca, Dominika i Gabrysia. Dlaczego przyszłyście na dzisiejszą akcję?
Zaangażowało mnie to, bo moja babcia też miała raka i, e, i właśnie taka poduszka pomagała jej e, spać. I właśnie chciałabym też pomóc e, innym paniom, żeby mm, też wyzdrowiały i żeby taka poduszka im pomagała.
Czy brałyście udział wcześniej w tego typu akcjach?
Nie, to jest mój pierwszy raz i cieszę się, że mogę tutaj uczestniczyć.
Jestem z burmistrzem miasta i gminy Pobiedziska, panem Ireneuszem Antkowiakiem.
Dzień dobry.
Co wnoszą takie akcje w życie mieszkańców naszej gminy?
Takie akcje wnoszą bardzo dużo. Po pierwsze, ludzie robią coś razem i przede wszystkim dla innych, więc to jest najważniejsze, że jest cel, a celem jest uszycie właśnie takich serc dla pań, które są po operacjach, po mastektomii, czyli po amputacji piersi. I bardzo, boles-, bardzo taka bolesna też psychicznie operacja, natomiast pierwsze dni po operacji są bardzo trudne i kiedy zademonstrujemy, to serce podłoży się pod rękę, daje ono ulgę, fizyczną ulgę, ale też myślę, że panie, które te serce otrzymują, e, Cieszą się, że ktoś o nich pomyślał i po prostu dla nich te serca zrobił, więc one dają pod względem medycznym też pomoc, ale najważniejsze, że w mieście znajdują się osoby, które chcą być wolontariuszami, które postanowiły znaleźć sobie coś bardzo ważnego do zrobienia i to robią. I to jest niezwykle ważne, że jesteśmy razem.